Gość Radia Warszawa.
A dziś gościem Radia Warszawa, zgodnie z zapowiedzią, Mateusz Marzoch, szef Straży Marszu Niepodległości, członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Kłaniam się nisko.
Witam również.
I na początek prośba do wszystkich słuchaczy oraz widzów Radia Warszawa o subskrybowanie naszego kanału na YouTubie, ale także wspieranie radia na Patronite. Szczegóły w opisie tego materiału, także można zeskanować kod QR, który teraz wyskakuje na ekranie. Warto wspierać Radio Warszawa w rozwoju. Panie Mateuszu, jak przebiegł wczorajszy Marsz Niepodległości?
Spokojnie, niektórzy oceniają, że wyjątkowo spokojnie i był to wbrew pozorom najspokojniejszy Marsz Niepodległości. Takie relacje z uczestników, reporterów również widziałem właśnie w internecie. I muszę przyznać, że faktycznie tak było. Jakby od kiedy marsz ruszył, rozpoczęło się nasze zgromadzenie. Wszystko przebiegało bardzo płynnie i spokojnie i bardzo sprawnie. Ja ze swojej strony, jako właśnie osoby odpowiedzialnej za zabezpieczenie tego marszu, muszę przyznać, że obyło się praktycznie bez żadnych incydentów na trasie. Wszystko biegło bardzo płynnie, czoło marszu raczej się nie zatrzymywało i wszystko było spokojnie po prostu.
Ale no powiedzmy, że nie było aż tak idealnie, jak teraz pan to opowiada, bo była ta rozlana substancja, hukinol, tak? Jakiś, tak.
Fukinol, tak. Tak. I to <clears throat> dochodziły do nas takie słuchy, znaczy nie mamy tego potwierdzonego, jeżeli chodzi o niektóre fragmenty. Mamy potwierdzenie, że na błoniach Stadionu Narodowego w okolicy, w której czekały zaparkowane food trucki, które wieczorem karmiły uczestników manifestacji, którzy tam dotarli, zostały oblane faktycznie fukinolem. Był taki incydent. Szczęśliwie przy naszej scenie końcowej na Błoniach tam całą noc była straż wystawiona, więc tam nikt nie podchodził. I była też informacja o tym, że na tym Miasteczku Niepodległości, które organizowaliśmy między Patelnią a Dworcem Centralnym, w okolicach PKP Warszawa Śródmieście, tam też w okolicy, w okolicznych, na chodniku, w okolicznych miejscach została wylana ta substancja.
A wiadomo, kto to zrobił?
No najpewniej nasi przeciwnicy. No, w Warszawie ostatnimi czasy bardzo aktywne stały się grupy tak zwanej Antify, skrajnej lewicy, bojówek skrajnej lewicy, które walczą z tak zwanym faszyzmem, jak to oni nazywają, fizycznie. Mieliśmy nawet w Warszawie kilka przypadków w przeciągu ostatniego roku pobicia naszych działaczy.
Ze względów właśnie politycznych, motywowanych politycznie i poglądowo. I przypuszczam, że to ta grupa wyrostków, bo to są bardzo młodzi ludzie, zazwyczaj postanowiła tutaj figla spłatać, ale szczęśliwie rześkie, świeże powietrze listopadowe jakby te przykre zapachy w miarę szybko rozmyło.
Mhm. No a pan mówi o wyrostkach, ale jeszcze na balkonie na trasie Marszu Niepodległości to raczej starsze osoby, tak patrzyłem, z banerem prawdziwi patrioci nie maszerują z faszystami.
Tak, tak.
I znajomy podesłał mi zdjęcie z trasy marszu i było widać, że na górze, bodaj na budynku naprzeciwko była ustawiona ekipa z kamerą, tak jakby wprost skierowana na ten balkon i na to, co się wydarzy w tym miejscu. Może policja po prostu chciała zobaczyć, co będzie się działo, a może to była jakaś szerzej zaplanowana akcja, prowokacja, jak pan to interpretuje?
Znaczy, wydaje mi się, że nie wiem nawet o tej kamerze na dachach budynków wzdłuż trasy bardzo dużo ludzi stało. Tam są prywatne mieszkania, biura, media też się zwracają o to, żeby o możliwość wejścia na wyższe kondygnacje na dachy.
Ta ekipa akurat była zamaskowana, wyglądała dość dziwnie, bo to byli ludzie z kominiarkami na twarzy, widać było kamerę.
Jest szansa, że to była policja w takim razie, która chciała mieć ogląd sytuacji w tym miejscu. No, my w czasie zgromadzenia, zabezpieczając zgromadzenie jako Straż Marszu, jesteśmy w kontakcie ze służbami miasta, z policją, które informują nas również, jeżeli są jakieś niebezpieczne incydenty, dają nam znać jako służbie porządkowej, że uważajcie na ten obszar i tutaj też dostaliśmy ostrzeżenie, że taka grupa, mówię o tej grupie na balkonie, jest i że taki baner został wywieszony. Przygotowaliśmy się na zabezpieczenie tego miejsca. Szczęśliwie z tego, co przynajmniej na ten moment mi wiadomo, tam nic się nie stało. No ci ludzie tak, starsi, ja widziałem przez pewien czas, jak oni montują tam siatkę na okno, na ten balkon chyba, żeby tam nic im nie wleciało na ten balkon do tego mieszkania, ale zdaje się, że wszystko dobrze. No przykro, szkoda, że tacy ludzie w taki sposób próbują Polakom to święto odbierać, ale słyszałem, że to ta sama ekipa, która przeszkadza co miesiąc na placu Piłsudskiego.
Przy pomniku ofiar katastrofy smoleńskiej to też dziwne towarzystwo, ale nie będziemy ich tam szerzej analizować. Chciałbym zapytać przede wszystkim o Straż Marszu Niepodległości. No wczoraj można powiedzieć mniej pracy niż tradycyjnie, bo rzeczywiście wyjątkowo spokojny marsz i dobrze. Cieszymy się z tego. Kim są członkowie tej straży? Jak szukacie? Czy to są ludzie, którzy sami się zgłaszają? Kto to jest?
Członkami Straży Marszu Niepodległości są wolontariusze z różnych, których trzon stanowią działacze dwóch organizacji: Młodzieży Wszechpolskiej, która ze swoich działaczy po prostu deleguje, wśród której ludzie się zgłaszają też jak gdyby do tego, żeby pełnić te funkcje w straży, Drugim, chociaż ilościowo pierwszym składowo trzonem jest Ruch Narodowy, który tutaj no, wystawia pokaźną grupę również swoich działaczy do tego, żeby pełnić służbę w straży. I mniejsze grupy, które wspierają nas swym zaangażowaniem. W tym roku chociażby mieliśmy grupę rolników, która z ogólnopolskiego oddolnego strajku rolników, zdaje się, dobrze rozwinąłem nazwę, która wspierała nas również tego dnia bardzo sprawnie, bardzo, bardzo zorganizowana ekipa, więc mamy tutaj jakby części składowe z różnych organizacji, mamy też osoby, które zgłaszają się do nas przez formularz i są wcielane jak gdyby do tych już doświadczonych większych jednostek i razem z nimi działają. To są wolontariusze, oni za swoją pracę nie dostają wynagrodzenia.
Mhm. A jakoś się przygotowujecie do tego dnia konkretnie?
Tak. No, my jako sztab Straży Marszu pracujemy praktycznie cały rok nad przygotowaniem zabezpieczenia tego dnia. Przez pierwszą część roku, dalej przed marszem szkolimy się, podsumowujemy oczywiście poprzedni marsz, wyciągamy wnioski, planujemy, co można zrobić lepiej. Zgrywamy naszych ludzi, odbywamy te szkolenia, o których już wcześniej wspomniałem, w miarę regularnie. Przed samym marszem ta praca ulega intensyfikacji, szkoleń jest jeszcze więcej, szczególnie dla osób, które w ostatniej chwili się zgłaszają, a my jako sztab zajmujemy się już szczegółowo planowaniem zabezpieczenia tego zgromadzenia, co jest, powiedziałbym, dość łatwe, bo od kilku lat jest ta sama trasa, więc wiele się na niej nie zmienia.
Ta sama trasa. No tak, i wiele też się na szczęście nie wydarzyło, no ale musicie być przygotowani na sytuacje no naprawdę trudne, na jakiś atak. Czy to jest też taka kwestia samoobrony?
To znaczy, ważną kwestią tutaj jest to, że Straż Marszu nie jest formacją, jakby, to jest formacja ochotnicza, to jest coś na zasadzie takich, no, tych nieszczęsnych obywatelskich patroli, podobne podstawy działania jak straże gminne czy miejskie, bo też funkcjonujemy na zasadach obywatelskiego zatrzymania czy działania w stanie wyższej konieczności i tutaj to jest takie skomplikowane.
Mhm.
Ponadto jakby ustawa, prawo o zgromadzeniach wymaga, że my mamy zapewnić w jakiś sposób bezpieczeństwo tego zgromadzenia, ale nie nakłada na nas tych obowiązków, które się nakłada na policję. Natomiast ze względów, jakie wiemy, jak marsze wyglądają, my oczywiście staramy się być przygotowani na wszystko. Planujemy drogi ewakuacji, mamy zabezpieczenie medyczne w tym roku, po 15 karetek pogotowia z zespołami, ponad 200 ratowników w patrolach pieszych. Planujemy działanie na wypadek sytuacji w stylu pożar. Mamy ze sobą Gaśnice w sprayu, bardzo poręczne i bardzo praktyczne. Ciekawe odkrycie też, że coś takiego istnieje. A nasi strażnicy są wyszkoleni również w zakresie właśnie udzielania pomocy przedmedycznej, a na tych szkoleniach zwracamy również uwagę na to, jak się zachować w sytuacji paniki w tłumie, w sytuacji wystąpienia jakiegoś zdarzenia, nawet terrorystycznego, czy w sytuacji wystąpienia prowokacji, która też może doprowadzić do jakichś no, niebezpiecznych sytuacji.
Dopytam jeszcze o liczbę uczestników, bo tu mamy dwie liczby, 90 tysięcy twierdzi ratusz, wy mówicie 250 tysięcy. Gdzie leży prawda?
Od kolegi, który pracuje z nami przy tym marszu, od strony technicznej się zajmuje organizacją, który praktycznie już od początku tak naprawdę z nami pracuje, no on twierdzi, że to był jak nie największy, to drugi największy Marsz Niepodległości. Wydaje mi się, objętościowo tyle ludzi.
W sensie po prostu objętościowo tylu ludzi, tak?
Ludzie naprawdę bardzo długo szli, bardzo dużo ich było, ten tłum nie był w żadnej części zgromadzenia rozrzedzony. Ja już teraz nie pamiętam, niestety jeszcze podsumowania nie robiłem, mamy gdzieś tak zwane logi, gdzie, w którym miejscu było czoło, a gdzie był koniec, o której wychodziliśmy, to musimy sprawdzić. Ja raczej się skłaniam ku temu, że było to ponad 200 tysięcy osób. No to był jeden z największych marszy.
Zdecydowanie jedna z największych w Polsce, największa manifestacja patriotyczna. Marsz Niepodległości przeszedł ulicami Warszawy, a za bezpieczeństwo odpowiadał m.in. oczywiście Mateusz Marzoch, szef Straży Marszu Niepodległości, członek zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.